Kobiety, mężczyźni, młodsi, starsi, narciarze i snowboardziści. Wszyscy, dla których narciarskie szaleństwo to nie lada wyzwanie, a przede wszystkim frajda, w ostatni weekend mogli pokazać swoje możliwości w rozegranych już po raz drugi Mistrzostwach Ziemi Tarnowskiej w narciarstwie alpejskim.
Znaczy, na pewno impreza była fajna, troszkę ten mróz nam doskwierczał po prostu, bo rano nie ukrywam, że temperatura słupek przekraczał 20 stopni, więc po prostu na nartach wtedy niezbyt przyjemnie się jeździ, ale mimo wszystko słoneczko dogrzewało, dopingowało, można powiedzieć, tym zawodnikom, było pięknie i wspaniale.
W zawodach wystartowało kilkudziesięciu zawodników z całego regionu tarnowskiego. Na zwycięzców we wszystkich kategoriach czekało wiele cennych i wyjątkowych nagród.
Pomimo problemów tutaj z wyciągiem udało się je dokończyć i w rywalizacji sportowej jakoś zakończyć.
I rozumiem, że za rok również weźmie pan udział.
Jeżeli tylko zdrowie pozwoli i forma, także na pewno wystartuje.
W kategorii snowboardziści zwyciężył Piotr Stano.
Trochę ciężko, bo stok jest przygotowany nieźle, ale jest troszkę mrozu, także ślisko jest na zakrętach koło tyczek, ale nie jest źle. No.
Dla pana Piotra to pierwsze takie osiągnięcie, a nagroda za nie zupełnie wyjątkowa.
Główna nagroda no to lot balonem i pobyt, weekend w dworku Paderewskiego, bodajże 3 osoby, jak się nie mylę, dokładnie nie wiem.
No to lecimy.
Dawać! Adios! To ja odchodzę. Nie wiem, kiedy wrócę. I nie wiem, gdzie wyląduję.
Julita Majewska, Tarwizja.